Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj mam dla Was naprawdę obszerną recenzję Gansa trzysta pięćdziesiąt sześć R, na którą mam nadzieję, że czekaliście. Jest to dość ciekawa premiera. E, aczkolwiek sama kostka premiera będzie miała dopiero pod koniec sierpnia, więc no jest to taka jeszcze przedpremierowa recenzja, no ale już się wiele w tej kostce nie zmieni, takie modele wyjdą do sprzedaży. I zacznijmy od tego, co w ogóle z kostką, bo jest tego naprawdę dużo, wszystko tu rozłożyłem. Mamy pudełko, śliczne pudełko, które ja uwielbiam od Gansa. Co prawda po zmianie, po tym gdy wyszły Gansy trzysta pięćdziesiąt sześć S, to pudełko zaczęło tak wyglądać. No jest to logo Gan, które jest naprawdę ładne, ale twierdzę, że troszkę zasłania to, co w środku, bo jest takie, jak widzicie, matowe, takie mleczne jakby. Przez co no zasłania zawartość, ale mimo wszystko pudełko świetne, żeby kostkę zaprezentować na półce. Wspaniale, wspaniale wygląda po prostu w pudełku, no i jest fajną ochroną, bo kostka się nie zakurzy. Dodatkowo ja dostałem też woreczek do kostki. Widziałem, że wielu speedcuberów, którzy dostawali te Gansy do recenzji, nie mieli w ogóle pudełek, mieli tylko takie woreczki. Ja dostałem kostkę w pudełkach, a dodatkowo były cube bagi. Cube bagi bardzo ładne, jak widzicie, jak sam Gans mówi, maszynka do P B. I czy tak jest z kostką, no to dowiecie się już zaraz. Fajne, wytrzymałe pudełka dobrej jakości. Nie pudełka, tylko cube bagi. Jejku, źle powiedziałem. Dalej, instrukcja i to, co w ogóle Gans no, od tego modelu trzysta pięćdziesiąt sześć już nam pokazuje cały czas. Czyli jedna strona to są wszystkie plusy Gansa, wszystko jest opisane, a z drugiej strony mamy instrukcję, jak kostkę układać. Najpierw mamy górna połowa, to jest tak naprawdę podstawowa metoda, gdzie mamy pokazane potrzebne ruchy, jak wykonać, no i jak kostkę ułożyć. A druga strona to jest cały C W O P, czyli Friedrich, najbardziej popularna metoda. Mamy tu opisane wszystkie ruchy, łącznie z rotacjami kostki, co jest bardzo ważne. Te trzy tutaj punkty to są rotacje kostki, o których ludzie zapominają i nigdy się ich nie uczą w zasadzie. Tak samo ruchy wewnętrzne oprócz M, jest jeszcze E i S, o tym też mało kto wie. No i poza tym cały rozpisany F dwa L, cały O L L i cały P L L. Nie obiecuję, że to są najlepsze algorytmy, jakie znajdziecie, ale na pewno jest to fajna ściągawka, coś co zawsze można mieć ze sobą, z tego korzystać. No i na początek nauki Friedricha może być naprawdę dobrą opcją. Dodatkowo to, co najważniejsze, czyli serce kostki, a dużo, w zasadzie dużo takich serc, śruby, specjalne, nie śruby, tylko sprężyny, specjalny system sprężyn, które teraz wymyślił Gans. Po pierwsze, w Gansie jest mała różnica. Jak widzicie, w środku mamy tam śrubę wystającą z krzyżaka. To jest największa różnica. Standardowo w kostkach śruby są wkręcane w krzyżak od góry. Tu mamy śrubę, normalnie ją wkręcamy. Tu jest na odwrót. Śruba jest, wystaje z krzyżaka, tu mamy gwint i na gwint nakręcamy sprężyny. Wcześniej w poprzednich Gansach była to sprężyna, no i na to zakrętka. Teraz zostało to zmienione w system, który został przez Gans nazwany G E S, czyli system G E S. W tym systemie mamy różne kolory odpowiadające różnym siłom sprężyn, żeby to było łatwiej rozpoznać. No i mamy taki gotowy plastik, w którym jest umieszczona sprężyna i taki plastik nakręcamy sobie na gwint. No i jest to dużo prostsze, na pewno jest to dużo prostsze. Do tego, do nakręcania mamy oczywiście taki kluczyk metalowy, ponieważ jest to wersja Master. Wiem, że w innych wersjach, w poprzednich przynajmniej Gansach, te kluczyki były plastikowe. Tutaj mamy kluczyk metalowy. No i takie sprężyny sobie nakręcamy. Ja zmieniłem sprężyny na żółte, bo są miększe. Trzeba mniej siły włożyć, żeby je ścisnąć. Najtwardsze z tych sprężyn to są czerwone. No tu trzeba włożyć najwięcej siły, żeby te sprężyny ścisnąć. Wolałem luźniejszą kostkę, dlatego zmieniłem. Jak to wyszło kostce, czy na dobre, czy na złe, no to już zaraz. Ale jeszcze budowa. I tutaj chcę porównać budowę do mojego starego Gansa trzy pięć sześć S, ponieważ na tym Gansie najwięcej poukładałem i będzie najfajniejsze porównanie. Przede wszystkim krawędzie. Co ważne, zmienione zostały wszystkie te rowki. W ogóle ich nie ma teraz. Jak widzicie, na krawędziach nie ma żadnych rowków. Są one całkowicie gładkie. Jest tu może jedno takie minimalne wgłębienie, które gdzieś tam pod słońcem widać, ale poza tym zostało to usunięte. Dodatkowo raczej wiele się nie zmieniło. Wnętrze na plastiku primary, przez co kostka porusza się rzeczywiście inaczej. Myślę, że lepiej, bo plastik niebarwiony chodzi dużo lepiej niż ten barwiony. Dodatkowo stopki krawędzi, jak widzicie, dodane zostały tutaj jeszcze taka poprzeczna, taki poprzeczny element, taka torpedka, żeby właśnie te krawędzie nie popowały, żeby uniknąć tego popowania. Dużo więcej się raczej nie zmieniło, no najważniejsze, że zostały wyeliminowane te rowki. To samo jeśli chodzi o narożniki. Jak widzicie, stopki w zasadzie się nie zmieniły prawie w ogóle. Na stopkach akurat występują, nie wiem, czy będzie widać na tyle, ale występują takie małe rowki. No ale znowu, jak widzicie, stare narożniki całe w takich wyżłobieniach. Na nowym narożniku jedna kreseczka tutaj tylko, no i jakaś minimalna trochę wyżej. Tak samo raczej wiele te narożniki się nie zmieniły, więc wiele powiedzieć nie mogę o nich. No i w zasadzie tyle z porównań tego, co w środku. I tak jak jeszcze mówiłem, pokażę Wam, co prawda ten mój Gans jest naprawdę brudny i jest zużyty, i jest stary i w ogóle, ale w środku wcześniej mieliśmy Normalnie sprężynkę, a na niej nakrętkę. A teraz, jak widzicie, mamy już to wszystko w całości. Jest to dużo prostsze, dużo bardziej przejrzyste. Od razu wiadomo, jaki kolor, jaka sprężyna, nie ma co się męczyć. Sam Gans jest dużo luźniejszy. Zauważyłem, że mimo tego, że na przykład w krawędzi doszły te torpedki, to dużo łatwiej jest tą krawędź wyjąć niż w Gansie trzy pięć sześć S. Tutaj nie ma takiego problemu ani z wyjmowaniem, z wkładaniem jest trochę gorzej, jak zawsze. No ale też nie jest źle porównując do tego, co było. Ja największy problem mam z centercapami, które jest mi ciężko włożyć. Trzeba być bardzo dokładnym, ale to dobrze świadczy o kostce, bo te centercapy nie wypadają. Co do samej kości, jak mówiłem, zmieniłem sobie śruby w środku. Najpierw, nie śruby, tylko sprężynki. Cały czas się będę mylił. Najpierw były te standardowe, przezroczyste. Na nich zrobiłem jakieś, bo ja wiem, czterysta ułożeń około. Kostka wymagała smarowania, co już mi się troszkę nie spodobało, ponieważ teraz kostki są na tyle luźne, no ja na przykład Weilonga G T S, na którą układałem bardzo długo, nie smarowałem ani razu. No a tu nagle mam tego Gansa, którego, na którego bardzo czekałem. Feeling Gansa strasznie mi się podoba, to jak kostka chodzi. czterysta ułożeń, ja musiałem kilka razy kość smarować, no bo zaczęła za bardzo zamulać. Ale stwierdziłem, że może by wypadało przetestować inne śruby. Sprawdziłem na stronie Gansa, że rzeczywiście te żółte śruby są, yy, żółte sprężynki, kurde, muszę się gryźć w język. Żółte sprężynki są luźniejsze. Założyłem te żółte sprężynki, no i na tych żółtych sprężynkach zrobiłem już no, ponad tysiąc ułożeń. I powiem wam, że jest o niebo lepiej. I odkąd założyłem te żółte sprężynki, ani razu nie smarowałem kostki. Na samym początku raz tylko nasmarowałem, potem już ani razu tej kostki nie smarowałem. I muszę wam powiedzieć, że jest świetnie. Kostka stała się dużo luźniejsza, jak widzicie. Nie jest ona taka zbita. Ja nie mówię, że na początku była zła, bo kostka tak czy siak, no cały czas porusza się tak samo dobrze. Cały czas ścina zakręty z niewyobrażalnie dużych kątów. Jak widzicie, no praktycznie został wyeliminowany teraz ten, to miejsce, z którego nie zetnie kostka. Jest takie miejsce, no ale patrzcie, nic się z kostką nie dzieje. A wkładam naprawdę dużo siły teraz. Spróbuję to jeszcze raz znaleźć. Zobaczcie, wkładam naprawdę dużo siły i kostka prędzej czy później no podda się i zetnie, ale nic się tu nie rozjeżdża, to jest najważniejsze. I mimo tego, że kostka jest na tyle luźna, kostka w ogóle nie popuje. Tak samo nie trafiłem przez wszystkie te ułożenia na żadnego rolling popa, chociaż wydawałoby się, jak tak chcemy samemu przekręcić, że dość łatwo się te elementy kręcą. Mnie ani razu nie trafił się żaden, żaden rolling pop. Jest to ważne, jest to o tyle ważne, że no jak już pokazują niektórzy, na przykład Felix, który teraz też na Gansie układa, kiedyś no rolling pop sprawił, że Niestety rekordu świata nie było, a mógł być pięć trzydzieści trzy, byłby wtedy rekord w singlu na Aolongu, no ale Rolling Pop we wszystkim przeszkodził. E, Tutaj to nie występuje. Zmienione zostały naklejki. Naklejki już były takie w wersjach Master. Jak na razie, jak widzicie, bez żadnych zadziorów. Naklejki fluorescencyjne, dość kontrastowe, bo zielony, pomarańczowy są niezwykle jasne, a czerwony i niebieski są dość ciemne, więc jest dość duża różnica. Może takie ciemne naklejki nie wyglądają najładniej, ale z drugiej strony, przez to, że zielony jest jasny, a niebieski jest taki ciemny, jeszcze łatwiej jest je odróżnić. Tak samo pomarańczowy i czerwony. Będzie to plusem przede wszystkim, gdy będzie jakieś słabsze oświetlenie. Co mogę o samej kostce powiedzieć? Słuchajcie, no same superlatywy. Ja na kostce, tak jak mówiłem, no już mam zrobione grubo ponad półtora tysiąca solwów i układam się naprawdę świetnie. Nie zrobiłem na razie na niej żadnego P B, cały czas trzymałem mi się P B z mojego Gansa trzy pięć sześć S, ale przyjemność z układania jest naprawdę świetna. Nie znalazłem żadnych problemów w czasie, w czasie układania, ani żeby kostka popowała, bo popa żadnego nie było, nie było żadnego rolling popa. Nie wiem po prostu, czy ta kostka ma jakieś swoje minusy. Minusem na pewno będzie cena tej kostki i to wiem, że przeszkodzi wielu osobom w kupieniu tej kostki, bo podejrzewam, że jej cena będzie wahała się w granicach stu złotych, a może nawet więcej. Więc jak na kostki, gdzie można, no niektórzy mogą sobie kupić na przykład Mofangę Thunderclap za trzydzieści złotych, które też jest bardzo dobrą kością. No i pomyślą, że po co płacić sto coś złotych za Gansa, skoro za trzydzieści złotych będę miał tak samo dobrą kość. No to jest prawda, przyznaję, że to jest prawda. Ale Gans ma coś takiego, że mnie na przykład cholernie do siebie przekonuje. Ma coś takiego w feelingu, w tym jak się porusza, że uwielbiam po prostu na Gansie układać i jestem skłonny dać raz na jakiś czas rzeczywiście tyle pieniędzy na kostkę, żeby to była kostka jakości Gansa, która no wiem na swoim przykładzie na tym starym Gansie, że nie niszczy się. Wtedy było źle z naklejkami. Rzeczywiście widzicie, jakie te naklejki są. Tutaj naklejki są bez żadnych problemów, są dużo lepsze na pewno niż w Weilongu G T S, w którym no te naklejki są straszne, powiedzmy sobie szczerze, bo schodzą dość szybko, mają taką dziwną białą warstwę pod sobą, która potem wychodzi. Jest taka obramówka wokół każdej naklejki. Tu tego nie ma. Mm. Ło, no. <laughs> Problematyczna jest ta recenzja o tyle dla mnie, że ta kostka robi wszystko tak, jak powinna. Tak, ścinanie zakrętów, które no występuje w każdym kącie w zasadzie. Nawet jeśli gdzieś tam kostka nie będzie chciała, to włożymy trochę więcej siły i ona zetnie. To samo w przeciwną stronę, spójrzcie, no z linii. W przeciwną stronę jest to o tyle ciekawe, że w momencie, gdy kostka może ściąć zakręt, to w zasadzie nie trzeba wkładać żadnej siły w to ścinanie zakrętu. A potem już wchodzi ta granica ścinania zakrętów, no ale wtedy jak włożymy trochę więcej siły, to ta kostka zetnie zakręt w drugą stronę, ale też ten zakręt zetnie, więc jeśli o to chodzi, jeśli chodzi o płynność, nie będzie problemu. Nie zauważyłem, żeby kostka się jakoś przycinała. Nie miałem takiego problemu, żeby łapała jakieś loki.
Nie przypominam sobie żadnej sytuacji z tych solwów wszystkich, które zrobiłem, żeby rzeczywiście kostka przeszkodziła mi w układaniu. Jedyna sytuacja dość dziwna, która mi się trafiła, to było zaraz po zmianie tych śrubek. Ja miałem kostkę trochę za luźną. Nie śrubek, tylko sprężyn. Kurczę, Radek, pilnuj się. Zmieniłem te sprężyny i przykręciłem sobie kostkę. Sprawdzałem według tego, jak ścianki ścinają. Każde, każde ścinanie sprawdzałem, czy jest jednakowe. Od razu przyjąłem sobie, że więcej jak czterdzieści pięć stopni nie potrzebuję, żeby dobrze funkcjonowała kostka. No i potem okazało się, że niestety była jeszcze odrobinę za luźna, bo w czasie układania jeden element dziwnie do połowy wyskoczył, tak jakby wyszedł lekko z kostki, aczkolwiek nie przeszkodziło to w żaden sposób. Zrobiłem z tym elementem normalnie P L L, odłożyłem kostkę, klepnąłem go, wszedł do środka, nic się nie stało. No ale mimo wszystko o ćwierć obrotu te śruby sobie dokręciłem. E, pomogło, na pewno to pomogło, muszę powiedzieć, że pomogło i na kostce układa się naprawdę świetnie, wybornie, wspaniale. Tak jak mówiłem, nie smarowałem jej ani razu od czasu, gdy zmieniłem te sprężynki. Kostka cały czas chodzi na jednym smarze na y, maru dodatkowo, a jak wiecie, no smar maru dość szybko, szybko wysycha i to był zawsze minus tego smaru, że trzeba dosłownie co sto ułożeń go smarować, no bo niestety był na tyle rzadki, że parę ułożeń i już smaru w kostce nie było. Tutaj cały czas kostka chodzi naprawdę gładko, to tarcie jest wręcz minimalne. Dużo zmieniły te sprężyny, bo kostka jest luźna, przez co no, daje dużo możliwości, jeśli chodzi o ścinanie, jeśli chodzi o płynność kostki i to, że no, nie muszą te elementy tak trzeć, bo nie są dociskane do siebie, tylko luźno sobie chodzą, jak widzicie, nie ma najmniejszego problemu. I to chyba tyle w tej recenzji, bo ja tak będę gadał, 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 a nic konkretnego z tego nie wynika. Mówię Wam wprost, kostka jest naprawdę fenomenalna. Jej premiera będzie dopiero pod koniec sierpnia, ale to już niedługo, to jeszcze kilka tygodni. I ja Wam gorąco tą kość polecam. Rzeczywiście jest to kostka droga. Na pewno, no droższa od wielu innych, co tu dużo mówić, najdroższa chyba aktualnie trójka z takich popularnych na rynku. Ale warto. Gans został troszkę zapomniany. Gdy wyszedł trzy pięć sześć S, było na niego duży boom. Gdy wyszedł trzy pięć sześć, w ogóle było takie boom na Gansa. A potem powychodziły Weilongi G T S, Głogłany i te inne kostki i Gans został zapomniany, a ja bym chciał Wam przypomnieć o tej kości, bo jest to naprawdę świetna kostka. Ja sam wróciłem teraz do Gansa razem z tym modelem R. Jest to naprawdę super sprawa, ma bardzo charakterystyczny feeling i sposób poruszania się.
w którym myślę, że dość łatwo jest się zakochać. Oczywiście Gans będzie miał na pewno przeciwników, ale wątpię, żeby znalazła się osoba, która coś większego tej kostce zarzuci i będzie miała dobre argumenty, żeby pokazać, że ta kostka wcale nie jest taka dobra. A jeśli macie takie argumenty, jeśli twierdzicie, że jest w tej kostce coś złego, coś przez co no nie można jej zaliczyć do najlepszych kostek na rynku, śmiało dajcie znać. Ja uważam, że jest to jedna z lepszych kości na rynku. Oczywiście każdy ma swój gust. Dla mnie aktualnie Gans wygrywa, jest to aktualnie moja główna kość i myślę, że w najbliższym czasie, jeśli inny producent mnie czymś nie zasko- nie zaskoczy, no to Gans przez długi czas będzie moją główną kością. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!